Wojewodo, ośle, przyjacielu. Nazwaliśmy ten most twoim imieniem, bo bardzo zasłużyłeś się dla jego budowy. Nazwaliśmy ten most twoim imieniem, bo chcemy, żeby ziemia, której służyłeś, pamiętała o tobie. My też pamiętamy, jak byłeś wśród nas. Skromny, życzliwy, uśmiechnięty, lojalny. Pamiętamy, jak krążyłeś po ministerstwach, żeby załatwiać sprawy dla swojego terenu, dla swojego regionu. Pamiętamy, jak w chorobie służyłeś jako wojewoda. Pamiętamy też twoją heroiczną walkę z chorobą te ostatnie dni, te ostatnie godziny. Józiu, wybacz, że tak mówię, ale tak zwracaliśmy się do ciebie. Jak będziemy jechać tym mostem, to będziemy widzieć po drugiej stronie twoją uśmiechniętą twarz. Jak czekasz na nas po drugiej stronie życia.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. O zabranie głosu proszę żonę świętej pamięci.